W sali audiowizualnej Miejsko-Gminnej Biblioteki Publicznej odbyło się kolejne spotkanie zatytułowane Krąg Przyjaciół Biblioteki. Tegoroczna edycja projektu Krąg Przyjaciół Biblioteki była czwartą z kolei. Wszystko rozpoczęło się w dwa tysiące jedenastym roku. Wówczas po raz pierwszy postanowiono wyróżnić te wszystkie osoby, które nie tylko wypożyczają książki, ale także korzystają z zasobów multimedialnych oraz odwiedzają czytelnie w celu czytania na miejscu prasy oraz innych wydawnictw. Od samego początku projekt ma na celu upowszechnianie czytelnictwa oraz podtrzymywanie współpracy pomiędzy czytelnikami a biblioteką. Pracownicy Polkowickiej Biblioteki dokładają wszelkich starań, aby biblioteka była czymś więcej niż tylko miejscem, w którym wypożycza się książki i korzysta z innych zasobów. Chcą, by było to miejsce szeroko pojętej animacji kulturalnej z sympatyczną atmosferą, miejscem, w którym można miło i przyjemnie spędzić czas. Śmiało można powiedzieć, że udaje im się osiągnąć zakładane cele. W trakcie piątkowego spotkania zaproszeni czytelnicy otrzymali w nagrodę za swoją aktywność książki oraz parasolki z logiem biblioteki. Na spotkanie zostali zaproszeni także podopieczni warsztatu terapii zajęciowej, którzy w trakcie kończącego się roku wielokrotnie promowali bibliotekę podczas różnego rodzaju wydarzeń. Spotkanie przebiegało w miłej, przyjaznej atmosferze. Zarówno uczestnicy, jak i organizatorzy opuścili bibliotekę zadowoleni. Projekt będzie kontynuowany w przyszłym roku.